<laughs> Chodź tutaj. <laughs> Chodź tutaj, przywitaj się. Cześć.
O, jesteśmy na zielono.
No, jesteśmy dzisiaj na zielonej, jesteśmy w Elblągu i nagrywam swoją twarz na początku, ponieważ chciałbym Was serdecznie zaprosić do tego, żebyście najpierw zasubskrybowali mój kanał i dali łapę w górę, jeżeli Wam się będzie to podobało. I przejdziemy dzisiaj do robienia ciasta jabłecznika, bo moja babcia ma, co ma?
Ani razu nie zamrugałam.
<laughs> Urodziny.
Urodziny!
79. Dokładnie. Piękny wiek, piękny wiek.
Tak więc robimy ciasto, jedziemy po kwiaty i jedziemy świętować.
A będzie dzisiaj kwiaciarnia otwarta?
Nasza nie, będzie ta na końcu miasta.
Uuu, bo dzisiaj niedziela.
Tak, trzeba było się szybciej przygotować.
Mamy już blachę. I co potrzebujemy? Mamy masło, proszek do pieczenia, cynamon.
Takie zwykłe bożenkowe rzeczy.
No to jest bardzo właśnie bożenkowe. Mi się to kojarzy to ciasto takie tereskowe, bożenkowe, że...
Bez... Kocham babkę. I to jest jeszcze ta taka Ale nie bożenkowy jest cukier, który robię sama.
No. O, dokładnie, no.
Cukier waniliowy.
Tak.
Gdybyście chcieli go robić, to wystarczy cukier połączyć z wanilią i on jest przepyszny i bardzo aromatyczny.
Patrzcie. <laughs> Jeszcze biały cukier. Bogactwo. <laughs> Już teraz tylko takie są w sklepach. <laughs> A to jeszcze takie, żeby nam czasem nikt nie ukradł.
Stare. Retro.
Tak, retro, biały cukier. Jak kiedyś. Patrzcie. Zagniatam masło. Masło?
Ciasto!
<laughs> Zagniatam masło. Ciasto zagniatam na jabłecznik. I to masło jest takie twarde, że to tak aż trzeba było miażdżyć.
No tak jest, tak się to robi.
Jak się to robi?
Mhm.
Ja. Będziemy przygotowywać jabłka z naszej działki. Nie wiem, jak ta odmiana się nazywa, Karolina?
Ojejku, nie mam pojęcia, wiesz? Ja się nie znam na jabłkach.
No, ja też nie.
Wiem tylko, że królową jest Reneta.
Tak, a tutaj już mamy spód ciasta, który powędruje do piekarnika. I jak się nazywa królowa jabłek?
Reneta.
Renata?
Reneta.
<laughs> Reneta?
Reneta.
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 Ciasto powędrowało do piekarnika i ile tam posiedzi?
15 minut.
15 minut. Tara. Teraz zasuwam z jabłkami. Karolina połowę starkowowe, ja drugą połowę.
Teraz się spieszę, bo mówi, że mam 3 minuty. Tak?
Tak.
Nie? 3 minuty.
Zdążysz.
Dobrze. Wygram to. Mamy ciasto i jedziemy do tej kwiaciarni tutaj, która jest otwarta w niedzielę, żeby kupić jeszcze kwiaty dla babci, bo to jest takie ciasto i kwiaty. I później jeszcze kawka. <laughs> I to będzie 100% babci urodzinki. Co? Właśnie wyszliśmy z kwiaciarni. Pokaż, jaki mamy bukiecik. Babcia będzie zadowolona.
<laughs>
Nie?
Tak, bo babcia robi taką łąkę jak my, więc nie braliśmy żadnych róż, ani nic, tylko po prostu goździczki w ogóle w bardzo ładnym, takim intensywnym kolorze na tle śmietnika.
Tak, bardzo ładne.
<laughs>
<laughs> Nie, no w ogóle nie czuć.
No ja. Ty w ogóle masz jakiś ostatnio problem.
Karolina mówi, że nie pachną.
Nawet naszych dyfuzorów nie czujesz.
Zobaczcie, ile to ciasto waży.
No nie mogę tego zobaczyć, ale to waży z 3 kilo.
<laughs> Ile to waży? No właśnie, nie mogą tego, <laughs> ale mogą zobaczyć, jak się siłujesz, bo Karolina dzisiaj chciała to podnieść jedną ręką i jej się nie udało.
No.
<laughs> Więc to była totalna masakra. Zobaczycie to... Nie, w sumie nie wiem, czy tego zobaczycie, ale Karolina nagrywa z tego rolkę.
No to mogę zobaczyć, zapraszam.
Więc wpadnijcie później do niej na Insta, to zobaczycie. No, uwaga, próba ciasta.
Na tle naszych. Jeszcze gorące, nie?
Jeszcze gorące.
Ale od 1 do 10?
9 na 10.
A jak będzie zimne?
To prawie 10 na 10.
Świetnie. To może lody kupimy do tego, żeby zjeść tak na gorąco szarlotkę, czy nie?
Czy wiem? Tak jest git.
Okej, dobra.
Wróciliśmy od babci. Babcia była mega zadowolona.
No wiadomiks.
No, ciasto jej smakowało, była zadowolona z kwiatów i z tego, że pamiętaliśmy. Więc bardzo fajne popołudnie. Dzisiaj na obiad będzie fasolka z naszej działki, którą ostatnio sobie zerwaliśmy i jeszcze nam została, więc pora ją zjeść. Do tego ziemniaki i będę smażył jajka i maślanka, więc to będzie taki letni obiad. Proszę bardzo, obiad gotowy, bardzo letni, jajko, ziemniaki, fasolka z działki. Ja to bardzo lubię. Karolina, też lubisz?
Bardzo.
No, więc zaczynamy jeść. Dzisiaj mam w planie obciąć włosy, bo już trochę urosły i chcę kupić pelerynę fryzjerską, taką, żeby nie pokazywać gołej klaty, jak się obcinam, <laughs> bo nigdy tego nie nagrywałem, a teraz chcę to nagrać, więc zobaczymy, czy będzie. Chyba będzie, bo to są takie popularne produkty.
Więc jadę. Jestem w fartuchu fryzjerskim, mam tutaj swój sprzęt i będę się obcinał, bo dzisiaj nagrywam, jak się samemu obciąć, więc zasubskrybujcie mój kanał, bo następny film wleci bardzo ciekawy, jak właśnie to robię, a dużo osób pewnie ciekawi, o co chodzi, jak można się samemu w domu obciąć. To jest sprytne, więc zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapę w górę i do następnego. Cześć!